Witam serdecznie dzisiaj o poranku. Dzisiaj o poranku zaczynamy ostatni dzień tygodnia wczoraj. Wczoraj poszła mocna sprzedaż na indeksach giełdowych, na innych aktywach tak samo, więc pytanie jest oczywiście, co dalej. Dzisiaj, przypominam, mamy także super ważne dane, moim zdaniem najważniejsze w tym tygodniu dane z amerykańskiego rynku, z gospodarki, czyli dane o inflacji o godzinie czternastej trzydzieści, więc już teraz o czternastej dziesięć zapraszam na specjalny raport, który będzie mówił, będzie komentował właśnie te dane, dane o inflacji, które mają potencjał wygenerować dzisiaj ogromną zmienność na aktywach, które generują ryzyko, więc naprawdę już teraz zapraszam. czternasta dziesięć, startujemy dwadzieścia minut przed, bo jest tyle tematów do obgadania. Startujemy o czternastej dziesięć z live'em dotyczącym komentowania danych, które się pojawią. No i oczywiście przypominam, że dzisiaj, dzisiaj się będziemy zajmować prognozami dla indeksów giełdowych, najważniejszych indeksów giełdowych na kolejne okresy, więc zostańcie z nami. A temat bardziej dotyczący tego, jakie były przyczyny wczorajszych spadków, był omówiony we wczorajszym wieczornym naszym spotkaniu, więc jeżeli ktoś chce, to gorąco zachęcam. Przypominam także, że na kanale nie ma żadnych rekomendacji, to są tylko i wyłącznie nasze opinie, to co robicie na własnych rachunkach, robicie na własną odpowiedzialność. Motto kanału to subiektywny punkt widzenia, więc na samym początku ja mówię trochę od siebie, później sesja Q and A, w tle jest ankieta dotycząca tego, czego się dzisiaj spodziewacie na indeksie WIG dwadzieścia. Sesji spadkowej, wzrostowej, sesji bez zmian. Zachęcam do wszelkiej aktywności także na tym polu. Tradycyjnie zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, zostawiania kciuków w górę. No a teraz, a teraz już po tym wstępie rozpoczynamy nasze dzisiejsze spotkanie i przede wszystkim przypominam jeszcze raz, że powodem wczorajszych, tak w skrócie, powodem wczorajszych spadków były niepokoje związane ze sztuczną inteligencją, czy będzie ona efektywna, czy też nie. No i oczywiście też pytanie takie, co dalej z amerykańskim rynkiem nieruchomości, ponieważ wczoraj, wczoraj dane o godzinie szesnastej, czyli sprzedaż amerykańskich domów w, na rynku wtórnym okazało się no, wręcz tragiczna, fatalna, bardzo, bardzo słaba i to pomimo spadku stóp procentowych, tak jakby nie było chętnych do kupowania, tak jakby nie było chętnych do tego, żeby wchodzić w nieruchomości w Stanach Zjednoczonych, no i to doprowadziło do słabości, słabości indeksów giełdowych. No ale Szybki przegląd tego, co się dzieje i będziemy za chwilę ruszać do kontynuacji tendencji, kontynuacji naszego spotkania. Z, no przypominam, dzisiaj będziemy mówić przede wszystkim o prognozach. Tak naprawdę na koniec tego roku na poszczególnych indeksach giełdowych, najważniejszych indeksach giełdowych na świecie. No i tak zwróćmy uwagę, że pomimo tego, że jesteśmy teraz w tendencjach spadkowych, to warto zwrócić uwagę, że spółki Magnificent Seven na swoim indeksie sięgają głębokości korekty tych poziomów, które były obserwowane dokładnie, dokładnie pięć miesięcy temu w listopadzie, cztery miesiące temu, trzy, parę miesięcy temu w listopadzie. Dlatego też trzeba uważać, niektórzy uważają, że jest to idealne środowisko do tego, żeby zakończyć korektę, ale warunek jest jeden. Dzisiejsze dane o inflacji powinny pokazać, że jest ogromna przestrzeń do dalszego obniżania stóp procentowych, ponieważ jeżeli rzeczywiście faktem jest to, że rynek wczoraj przeraził się danymi dotyczącymi rynku nieruchomości, że po prostu nie ma komu kupować amerykańskich nieruchomości, że dane są fatalne, dane są słabe, że trzeba skorekcić ceny, żeby pojawili się kupujący, no to w takiej sytuacji trzeba będzie mocno zwiększyć oczekiwania co do głębokości stóp procentowych. Po wczorajszych wydarzeniach rynek znowu widzi ponad sześćdziesiąt punktów bazowych cięć stóp procentowych, dwa razy dwadzieścia pięć plus, już prawie jedenaście punktów bazowych do dna cyklu. E, obniżka pierwsza w tym roku czerwiec, druga we wrześniu, no i te e, około trzydzieści do czterdziestu procent szansy na trzecią obniżkę stóp procentowych, no może nie w tym roku, ale do dna cyklu. Jeżeli dzisiaj okaże się, że inflacja jest pozytywna, że, czyli że kontynuacja dezinflacji występuje, to to prawdopodobieństwo dalszych obniżek stóp procentowych, żeby zwiększać, żeby zwiększać, żeby atrakcyjnie, uatrakcyjniać amerykański rynek nieruchomości, no powinny jeszcze bardziej się przechylić na korzyść, na korzyść obniżek stóp procentowych, co powinno działać mocno stymulująco na rynki finansowe, więc jeżeli dzisiaj inflacja pójdzie wyraźnie w dół, albo przynajmniej będzie potwierdzała dezinflację, powinno być to stymulujące dla popytu na ryzyko, ale w sytuacji, gdyby się okazało, że inflacja zawodzi, inflacja nie jest na poziomach, które pokazuje prognoza, inflacja zaczyna rosnąć, no to zwróćmy uwagę, będzie rynkowa korekcja i to w niekorzystnym kierunku tych prognoz odnośnie przyszłości stóp procentowych. I jako że wczoraj pojawiły się obawy o rynek nieruchomości, to te obawy mogą jeszcze silniej wzrosnąć. Rynek może sobie zacząć obawiać się, że może się powielać schemat z lat dwa tysiące siódmy, dwa tysiące ósmy, dwa tysiące dziewiąty. No i to mogłoby doprowadzić dzisiaj do gwałtownych spadków indeksów giełdowych i kontynuacji ruchu, ruchu w dół. Dlatego też obserwujmy. Dzisiaj temat inflacji jest kluczowy, bardzo, bardzo istotny i moim zdaniem od niego będzie bardzo wiele zależało, ale jak będzie, to się zobaczy.
Więc tyle wstępu odnośnie tego, jakie są powody zachowania poszczególnych aktywów. No i teraz, teraz szybki przegląd tego, gdzie jesteśmy dzisiaj o poranku, co widać na wykresach. Na eurodolarze delikatne umacnianie amerykańskiego dolara widać, ale jesteśmy cały czas wewnątrz konsolidacji, wewnątrz wczorajszego zakresu wahań, więc tak naprawdę nic nowego się tutaj nie dzieje. Dzisiejsze dane o inflacji będą nam także pomagały odpowiedzieć na pytanie, co tutaj dalej się wydarzy. Czy będziemy świadkami kolejnej próby ruchu na kierunku oporu jeden dziewiętnaście pięćdziesiąt, jeden dwadzieścia, czyli do górnej krawędzi kanału wzrostowego kilkuletniej historii plus do średniej dwustusesyjnej, czy też dane będą pretekstem do tego, żeby rynek amerykańskiego dolara umocnić, tak żeby zadziałała ważna linia, która została wcześniej albo naruszana, albo przebita, to w zależności od tego, kto jaki ma interwał czasowy, czyli widoczna w tle dwunasto-trzynastoletnia linia trendu wzrostowego na dolar indeksie. Więc dzisiaj na amerykańskim dolarze, jeżeli rynek spadnie na eurodolarze poniżej jeden osiemnaście, myślę, że ta linia będzie w grze. Jeżeli nie spadnie poniżej ostatnich minimów, no jeden siedemnaście, powiedzmy siedemdziesiąt, no to w takiej sytuacji cały czas scenariusz przeciwko amerykańskiemu dolarowi powinien być rozgrywany jako scenariusz dominujący, no ale zobaczymy, zobaczymy. Ja jestem cały czas nastawiony przeciwko amerykańskiemu dolarowi. Amerykańskie obligacje są cały czas kupowane, rynek widzi tutaj bezpieczeństwo, ale zwróćmy uwagę, równolegle nie widzi i nie kupuje amerykańskiego dolara. To jest bardzo interesujące. Indeksy giełdowe wczoraj, tak jak powiedziałem, wyraźnie poszły w dół. Natomiast zwróćmy uwagę, tutaj jest klin zwyżkujący, wsparcie w okolicach sześć tysięcy osiemset, sześć tysięcy osiemset dziesięć ma ogromne znaczenie. Jeżeli dzisiaj pójdziemy w górę, będzie to dobra wiadomość. Jeżeli otworzymy się z luką i rynek będzie chciał dalej spadać, to spadki poniżej sześć tysięcy siedemset pięćdziesiąt punktów już będą jednoznacznym sygnałem, że rynek rzeczywiście chce wykonać głębszą korektę spadkową. Gorzej, wyraźnie gorzej wy-, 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 wygląda to na spółkach technologicznych i w tym wypadku cofnięcie o kolejne tysiąc punktów mógłby mieć miejsce do średniej dwustusesyjnej. Po tych dzisiejszych danych o inflacji tematem kolejnym będą wyniki Nvidii. Dzisiaj, dzisiaj o poranku w Europie patrzymy, co się dzieje w Azji. No i tak naprawdę to w Japonii, w Chinach, no mamy cofnięcie, ale no nie ma jakiejś wyprzedaży, nie ma jakiegoś spektakularnego, silnego ruchu. Tak w szczególności no, niewielkie są te zmiany, zwłaszcza w Japonii, która żyje swoim własnym życiem.
Pary związane z jenem nawet pokazują delikatne osłabienie, więc tutaj też, jeżeli ktoś liczył na jakieś, jakieś zamykanie strategii carry trade, to też się dzisiaj rozczarowuje o poranku, nic takiego nie widać, więc rynek walutowy nie pokazuje, żeby wkrótce miała wystąpić głęboka przecena, miała wystąpić mocna korekta na rynku akcyjnym w Stanach Zjednoczonych, no ale oczywiście zobaczymy, jak będzie. Myślę, że ciut optymizmu wieje z tego, co obserwujemy na giełdach w, w Azji. Po prostu nie ma wyprzedaży i pojawiają się nawet chętni do tego, żeby kupować nieco obniżone ceny aktywów w, no, na, na tamtym kontynencie. Kolejna grupa aktywów do nas, dla nas do przeanalizowania to jest, są oczywiście surowce i tutaj też pojawiają się kupujący, a nie sprzedający, więc wygląda to delikatnie optymistycznie i w szczególności widać to na złocie. Zwróćmy uwagę, że tutaj to cofnięcie na złocie jest, jest mniejsze niż na srebrze. A układ średni też faworyzuje scenariusz ten pro, pro złoto niż pro srebro. Natomiast wczoraj, wczoraj doszło do zamknięcia tej luki wzrostowej, która tutaj powstała, dlatego też delikatnie oddala się scenariusz prowzrostowy jako scenariusz, który mógłby być rozgrywany w najbliższym czasie. No i przypominam, no najbliższe wsparcie to tak moim zdaniem delikatne wsparcie wczorajsze minima cztery tysiące osiemset osiemdziesiąt, później okolice cztery tysiące siedemset siedemdziesiąt pięć, no i później już wsparcie okolic cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt, wzmacniane przez średnią pięćdziesiątkę i sto punktów niżej kolejne ważne poziomy. Gdyby ktoś się pytał oczywiście o perspektywy, gdzie są najbliższe wsparcia, takie pytania się pojawiają i gdyby, żeby srebro miało dzisiaj jakąś większą szansę na wzrost, nawrót do tendencji wzrostowej, trzeba po prostu wrócić nad poziom osiemdziesiąt, osiemdziesiąt dolarów. Dobra, kolejny rynek to jest oczywiście miedź. Wczoraj spadek poniżej trzynastu tysięcy dolarów oddalił wizję wzrostową, ale no niestety tu jesteśmy od samego początku tego roku w konsolidacji i będzie tak do czasu utrzymania nad strefą wsparcia dwanaście pięćset, dwanaście sześćset. Tu są ważne wsparcia, no po prostu rynek będzie czekał, czekał na odpowiedź na pytanie, co się tutaj dalej wydarzy. No i zobaczymy, zobaczymy, w którą stronę te aktywa tutaj podążą. Natomiast jeszcze my patrzymy także na zachowanie Bitcoina, gdzie Dzisiaj będziemy kończyć dzień na rynkach regulowanych. Zobaczymy, czy, czy rynek będzie wskazywał na możliwość wygenerowania w najbliższym czasie większej wzrostowej korekty, ale moim zdaniem bez testu wsparcia sześćdziesiąt, pięćdziesiąt siedem tysięcy dolarów się nie obędzie. No, widać na wykresach średnio i długoterminowych, czyli na tygodniowych i na miesięcznych, dlaczego te poziomy są takie istotne. No plus oczywiście ten kanał, kanał spadkowy, o którym mówimy też, wsparcie w okolicach sześćdziesięciu tysięcy dolarów, cała, więc cała strefa sześćdziesiąt pięćdziesiąt siedem tysięcy dolarów ma ogromne znaczenie i myślę, że jest duża szansa, że będziemy wkrótce właśnie tam się znajdować. I jeszcze oczywiście osobno ropa naftowa. Ropa naftowa, która moim zdaniem jest największym zagrożeniem dla perspektyw inflacyjnych, które się dzisiaj pojawią, bo w styczniu mieliśmy wyraźne wzrosty, wzrosty o ponad dwadzieścia procent na ropie naftowej. Zobaczymy, czy to się przełoży na spadek inflacji, czy na czasem nie powinien się pojawić e, odczyt na poziomie dodatnim, ale, ale ropa naftowa spada. Spada i dzisiaj także o poranku jesteśmy bliżej sześćdziesięciu dwóch dolarów kluczowego wsparcia. Jeżeli w najbliższym czasie rynek spadnie poniżej sześćdziesiąt dwa dolary, moim zdaniem będzie się uruchamiał proces optymizmu, nawrotu optymizmu na giełdy papierów wartościowych, a nie na, na nawrót pesymizmu, więc spadająca ropa naftowa to jest bardzo dobra wiadomość, bardzo dobra wiadomość dla giełd papierów wartościowych, troszeczkę tłumi te negatywne nastroje. No i na koniec oczywiście zostawiamy sobie polskie aktywa. Polskie aktywa i rozpoczynamy od DAX-a. Wczoraj nieudany atak na dwadzieścia pięć tysięcy punktów, brzydka świeca, która może dać nam znowu cofnięcie w kierunku tego tutaj wsparcia. dwadzieścia cztery tysiące siedemset, wsparcie dwadzieścia cztery siedemset i tutaj wzmocnione przez tą średnią, czyli dwadzieścia cztery sześćset, siedemset, najważniejszy teraz poziom. Jeżeli rynek to obroni, moim zdaniem nie powinniśmy się spodziewać jakichś negatywnych zjawisk. Słabo na M DAX-ie, ale też blisko wsparcia, więc uwaga. No i dzisiaj oczywiście, gdy mamy cofnięcie na, na miedzi, powinno być także cofnięcie na warszawskich indeksach giełdowych. Zobaczymy, jak sobie rynek z tym poradzi. Wcześniejszy, tak, wcześniejsza taka sesja, czyli ta z drugiego lutego, pokazała, że po niższym otwarciu pojawił się popyt. No i zobaczymy, czy dzisiaj uruchomi się podobne zjawisko na warszawskich indeksach giełdowych, a jaka będzie odporność rynku na to, co się wydarzy. No i też oczywiście przypominam, no jeżeli nie ma większy, mocniej spadającego euro, dolara, to raczej no nie ma sygnałów, by się inwestorzy zagraniczni wycofywali z polskich aktywów. Polski złoty jest w miarę spokojny, stabilny, więc zagranica cały czas raczej kupuje, a nie sprzedaje polskie akcje.
Więc wnioski są dość optymistyczne. No i jeszcze też przypominam, że dzisiaj, dzisiaj poznamy bardzo istotne dane, dane dla naszego kraju i będzie to o godzinie dziesiątej inflacja. Inflacja w styczniu, dane, które poznamy, mają pokazać właśnie gwałtowny spadek inflacji do poziomu jeden przecinek dziewięć. I spadek poniżej celu inflacyjnego, gdyby wystąpił, i to byłaby oczywiście bardzo dobra wiadomość, ale jest już moim zdaniem w cenach. Natomiast gdyby się okazało, że jest inflacja jeszcze niższa, to oczywiście polskie obligacje mogły być w szczególności kupowane i oczywiście byłoby to zaproszenie do, do kolejnej fali, fali z, z dyskontowania dalszych obniżek stóp procentowych. Wczoraj polskie obligacje przeszły przez poziom psychologiczny pięć procent na rentowności dziesiątek. To jest bardzo dobra wiadomość. Po prostu hossa tutaj ładnie trwa. Jeżeli przebijemy przez wsparcia cztery dziewięćdziesiąt, no to moim zdaniem będzie to bardzo duża, będzie to sygnał, że rynek chce kontynuować pozytywne tendencje na polskim długu. Więc uwaga, uwaga, dzisiaj godzina dziesiąta, bardzo interesujące dane z polskiej gospodarki. Dobra, kolejne, kolejne rynki do przeanalizowania to są oczywiście polskie, to są oczywiście polskie indeksy giełdowe, ale w ujęciu nieco bardziej długoterminowym. I tutaj na WIG dwadzieścia, na WIG-u poziom sto dwadzieścia tysięcy rodzi się jako ważne wsparcie. Na WIG dwadzieścia to byłby poziom trzy tysiące dwieście sześćdziesiąt, który został no właśnie na początku lutego przetestowany. Zobaczymy, czy rynek tam spadnie i odporność małych i średnich spółek też będzie bardzo kluczowa do zrozumienia tego, co się dzieje. No, największy popyt widać właśnie na średnie spółki. No i też przypominam, dane, które się ostatnio pojawiają, pokazują ogromny, ogromny napływ kapitałów i nie tylko zagranicznych, ale też krajowych do polskich do polskich funduszy akcyjnych, co jest pozytywną wiadomością. No ale przypominam, no dzisiejsze nasze spotkanie tak naprawdę przebiega pod pytaniem, co dalej na indeksach giełdowych, jakie są prognozy, prognozy dla indeksów giełdowych. No i oczywiście warto pokusić się teraz o tą perspektywę, dlatego też rozpoczynamy od indeksu Standard and Poor's i widzimy tutaj najbardziej optymistyczną, pesymistyczną prognozę. Najbardziej optymistyczna osiem tysięcy sto na koniec tego roku, najbardziej pesymistyczna siedem tysięcy punktów. Inwestorzy spodziewają się po prostu kontynuacji tendencji wzrostowych. Statystyki po styczniu dają osiemdziesiąt pięć procent prawdopodobieństwa, że najbardziej prawdopodobne zakończenie roku będzie na poziomie siedem tysięcy dziewięćset punktów. No ale tutaj widzimy, jak poszczególni uczestnicy rynku widzą, widzą te perspektywy, kto co widzi i w którą stronę rynek według nich ma podążyć. I gdy zaczniemy dołączać także fundusze inwestycyjne, to niektórzy spodziewają się nawet spadku wyraźnie w okolice sześciu tysięcy punktów. Dlatego też widzimy dużą rozbieżność w tych oczekiwaniach, natomiast dominuje nastawienie na wzrosty ze średnią na poziomie siedem tysięcy pięćset punktów. I też pokazywałem Wam wczoraj wykres, który, który jednoznacznie sygnalizuje, że na podstawie danych makroekonomicznych jesteśmy teraz niedowartościowani na indeksie Standard and Poor's, jeżeli chodzi o ceny amerykańskich akcji, a nie przewartościowani, więc dane makroekonomiczne, pozytywne zaskoczenia sprzyjają tezie o tym, żeby rynek dyskontował w najbliższym czasie kontynuację ożywienia gospodarczego. Kolejne rynki do przeanalizowania to są niemieckie indeksy giełdowe i europejskie indeksy giełdowe, w tym wypadku na DAX-ie najbardziej optymistyczna prognoza dwadzieścia dziewięć tysięcy trzysta punktów na koniec tego roku, najbardziej pesymistyczna dwadzieścia cztery i pół tysiąca punktów, więc generalnie rynek też zakłada wzrosty, średnia i mediana, mediana na poziomie dwadzieścia sześć tysięcy siedemset pięćdziesiąt, niecałe dziesięć punktów wyżej, więc indeksy giełdowe według niemieckich uczestników rynku powinni, powinny być, powinny kontynuować tendencję wzrostową. I tutaj widzimy, jak poszczególne instytucje finansowe widzą przyszłość na niemieckim DAX-ie, inne indeksy giełdowe. Eurostoxx pięćdziesiąt, sześć tysięcy czterysta osiemdziesiąt, najbardziej optymistyczna prognoza, pesymistyczna pięć tysięcy pięćset. Eurostoxx sześćset i w tym wypadku widzimy optymisty-, najbardziej optymistyczna sześćset siedemdziesiąt punktów, pesymistyczna pięćset sześćdziesiąt. I jeszcze takie ujęcie dolarowe e, najlepszych i najgorszych indeksów giełdowych od samego początku tego roku. Widzimy tutaj, że indeksy w Stanach Zjednoczonych blisko zera albo już nawet e, będą schodzić poniżej zera. Natomiast najlepsze giełdy to jest giełda w Peru, w Korei, w Bułgarii, w Kolumbii i w Turcji. To jest piątka najlepszych giełd na całym świecie. Najgorsze Wietnam, Indonezja, Indie, Czechy, Stany Zjednoczone, giełda w Chinach. To tak to wygląda, szanowni inwestorzy, jeżeli chodzi o perspektywę światową, a perspektywa krajowa jest taka, że widzimy, że na chwilę obecną mamy prognozy dla indeksu WIG dwadzieścia cały czas na trajektorii wzrostowej i widzimy tutaj, że ta premia względem prognozy jest bardzo niewielka. Będziemy śledzić, jak się te prognozy będą dalej utrzymywały. No, natomiast na chwilę obecną Tak wygląda. Wygląda projekcja tego, gdzie powinien być indeks WIG na, w perspektywie następnych dwunastu miesięcy. Dobra, to tyle. Za chwilę przechodzimy do pytań i odpowiedzi. Zachęcam do oddawania głosu w naszej ankiecie. Przypominam, tak naprawdę najważniejszy dzisiejszy live będzie dopiero o godzinie czternastej dziesięć, czyli dane z rynku, do, dane dotyczące inflacji dzisiaj to będzie kluczowy miernik, z którym będziemy dzisiaj się zmagać. Bardzo istotne dane makro będą moim zdaniem decydować o losach bardzo wielu aktywów. No i zobaczymy, czy strach, strach względem przyszłości stóp procentowych będzie determinował wydarzenia na giełdach w najbliższym czasie. Dobra, to zostajemy na eurodolarze. Szybkie pytania i odpowiedzi. I zachęcam do oddawania głosów oczywiście w naszej ankiecie. Czego się wy spodziewacie dzisiaj na indeksie WIG dwadzieścia? Optymizmu, pesymizmu czy sesji bez zmian? Dzień dobry Omar, witam Andrzeju, witam Damianie, witam Macieju. Pamiętam, pamięta pan, jak pisałem o nieruchomościach w U S A, kiedy to było? Za, z pół roku temu. Gratulacje, gratulacje. Witam Pepe. Jak złotówka w najbliższym czasie? Na razie ku umocnieniu, panie Pepe, jeżeli chodzi o polskiego złotego. A o, myślę, że o złocie bardzo dużo już dzisiaj było. Ja o dolarze pisałem chyba rok temu, chyba nikt nie pamięta. Okej, dobra, gratulacje. Rynek ruszy dzisiaj albo w maju. Kantare. Rozumiem, dobra, dzięki. Dobra. E, dzisiaj o złocie już było. Co musiałoby się wydarzyć, aby złoto i srebro mogło ruszyć w górę? Gdyby się dzisiaj okazało, że inflacja w Polsce gwałtownie w styczniu spadła do poziomów niższych niż chce konsensus rynkowy, czyli poniżej jeden przecinek dziewięć. Jeżeli byłoby to bardzo dobrą, pro, jeżeli to byłby fantastyczny prognostyk co do zachowania inflacji także w Stanach Zjednoczonych, jeżeli inflacja poszłaby mocno w dół, to naprawdę perspektywy tego, co się dzieje na rynku nieruchomości, perspektywy nowego szefa Fedu, perspektywy danych zwiększałyby to i moim zdaniem radykalnie szanse na gwałtowne obniżki stóp procentowych, więc w takiej sytuacji takie aktywa jak złoto i srebro, Paweł, myślę, że miałyby szansę na dynamiczne odbicie. Dobra, muszą kupować. Aha, dobra. Skoro była wyprzedaż A I i zakup obligacji wszystkie liczone w U S D, to czemu się cię dziwi, że dolar nie, nie rośnie? Nie rozumiem pytania. Nie rozumiem pytania, czemu, jeżeli są zakupy w amerykańskim dolarze, to czemu się dziwię, że dolar nie rośnie? Nie rozumiem pytania.
No właśnie, gdyby, gdyby były zakupy, to powinna być w takiej sytuacji, no przypominam, no rynek obligacji jest zdecydowanie większy niż rynek akcyjny, więc skoro są zakupy obligacji, powinien się amerykański dolar umacniać. Rynek krypto jako indeks góra czy dół w tym roku? Pół roku w dół, później pół roku do, o, może ostatnie miesiące do góry. Dzięki Seamus, dzięki. Widać, Azja wykorzystała dzisiejszy spadek na złocie do kolejnych zakupów. No coś w tym jest, coś, coś chyba w tym jest. Jest odbicie na jenie do P L N. Do jakiego poziomu może to zrobić? Nie śledzę tego, Pitbrat, sorry, tego, tego rynku w ogóle nie śledzę, więc sorry, nie, nie odpowiem. Dzięki Paweł, dzięki. Dobra, czy są jeszcze jakieś pytania? Jak nie ma, to będziemy kończyć nasze spotkanie. Przypominam, dzisiaj najważniejszy live o czternastej dziesięć. Komentarz do danych, które się pojawią o czternastej trzydzieści, więc super, super ciekawe dane makroekonomiczne. I będziemy sobie to oczywiście wtedy obser-, będziemy obserwować wtedy rynki. Dobra, no to będziemy powoli kończyć ankietę. Zachęcam ostatnie chwile, żeby oddawać głosy, czego się dzisiaj spodziewacie na WIG dwadzieścia, spadków, wzrostów czy sesji bez zmian. Zachęcam do, do aktywności właśnie pod tym kątem. No a my, my za te parę chwil, jeżeli nie będzie żadnych dodatkowych pytań, będziemy tą ankietę kończyć. Ok, widzę, że rzeczywiście chyba nic się tutaj nie wydarzy więcej na, na top czacie, więc kończymy ankietę. I wyraźnie wygrywa dzisiaj opcja spadkowa. pięćdziesiąt dziewięć procent społeczności widzi dzisiaj spadki od otwarcia na indeksie WIG dwadzieścia. trzydzieści jeden procent społeczności widzi wzrosty, dziesięć procent, że będzie sesja bez zmian, sto osiemdziesiąt dziewięć, sto osiemdziesiąt dziewięć głosów, więc dużo. Dziękuję za każdy, dziękuję za każdy głos. Tu jest jeszcze jakieś pytanie, jak widzę DAX-a. No tak jak powiedziałem, strefa dwadzieścia cztery, sześćset, siedemset, jeżeli się utrzymuje, jest to pozytywna wiadomość dla DAX-a. Przebicie tej, tego poziomu no, będzie negatywnie rzutowało na perspektywy dla DAX-a. Dobra, to kończymy spotkanie. Przypominam, nasza społeczność jest nastawiona wyraźnie pro-spadkowo, ale nie ma jakiegoś ekstremalnego poziomu pesymizmu na naszej społeczności. To dzięki, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.